Ul numer trzy. Górna nadstawka wygląda jak wszędzie. Dolna. Tam źle zrobiłem, to mogłem zrobić odwrotnie. No nic. Zobaczcie, no tu się coś tam sklepi. Tu zamienimy, zamienimy tego miejsce. Czerw, pyłek, czerw. No tu pewnie będziemy robić to samo co w jedynce. Także od początku mogę szukać matki. Może się znajdzie. Od razu na początku. Wiecie, najlepiej matkę szukać bez dymu i szczególnie zwracać uwagę na plastrach, gdzie są jajka. Dobra, tam sobie na razie nie będę zamykał. Tu chyba jest inaczej, jeżeli chodzi o stan rojowy. Mhm.
O matka. Słuchajcie, patrzę, patrzę i nie widzę, a jest. Świetnie. No i słuchajcie, to jest właśnie to. Jak się matkę znajdzie, to już można spokojnie sobie łupać. Coś to pszczoły się, jakieś nerwowe. Można spokojnie sobie lepiej łupać, bo się wie, że się i nie zgniecie. Wiadomo, jak się szybko przegląda, można przeoczyć takie mateczniki na środku, jak są na przykład tu. O, tu są piękne mateczniki, super, nie? O, widzicie? O. Trzy dni, dziękuję. Także każda rodzina ma mniej więcej taką samą sytuację, bo to trzeci ul. Trzeci raz to samo, no nic wiecie, nic dziwnego, no. Pszczoły się udało, są mocne. Teraz im zrobić odkłady z matką, to by dopiero była petarda. Już wszędzie w, w tych wygryzionych komórkach widzę, że jest. Tam były trzy, ale tu jaja nie ma. Może, może to przez tamto ochłodzenie, które było ostatnio. No wiecie, niestety pogoda jest różna. Ten tydzień ma być spoko, a następny to ma być jaki ma być. No dobra. Ciężka ta ramka. A tu mi, patrzcie, a ta jest zaniesiona miodem, ledwo ją utrzymać można. Tamtą to można by było wykręcić normalnie. Dobra, słuchajcie, robimy tak, ciach. Zastanowimy się, czy nie zrobić tak jak w dwójce. Zobaczymy, ile tu jest. O, o kurczę, zobaczcie, co się stało. Strasznie się zagres-, agre-, agresja plus pięćset.
Dużo ich było, nie? Ciekawe, czy się nagrało. No i zobaczymy, co będzie dalej. Chyba nie wbijały żądeł, ale tak, tak mocno przeatakowały. To czwórka jest. Nie, trójka. No to właśnie mi się tak wydawało, że ta trójka jest bardziej agresywniejsza. Takie miałem wrażenie. Dobra. Także robimy to samo, co... O, na pewno robimy to samo, co w dwójce. Nie, wróć, w trójce. Czyli dzielimy pszczoły. Dobra, pomyślmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jedną ramkę muszę tylko wyciągnąć. Aha, tylko że ja powinienem i tak to przejrzeć, zobaczyć, czy tu nie ma matecznika, jak tam były trzy. E, tu dopiero odciągają. Nie, to chyba, wiecie co? Jest taki chyba stan rojowy wynikający z tego krótkiego, o, tych krótkich, chłodnych dni. Wtedy nie mają za bardzo co robić. Dobra, tu jest fajnie. To sobie zrobimy tak. Ramkę pracy damy sobie tu jako drugą. W takim razie, no tutaj. No ale tu są nerwowe te pszczoły trochę. O kurczę, nic nie widać. O, tak. Ramkę pracy jako drugą. Tu coś spadło. Muszę poprawić te korpusy. Źle nabite są te listwy. I czasami się te ramki mi złają. A tu się pszczoły potem denerwują i to wiecie, jak to jest. Dobra, tu jest sporo węzeł odbudowany, także zrobimy tak. Ramka pracy zostaje jako druga. Tu włożymy ramkę z matką, krata, górny korpus i wszystko. Dobra. Ciekawe, czy teraz znowu znajdzie matkę, nie? Bo to akurat jest, nie ma. Gdzie ona jest? Chyba sobie stąd już poszła.
To jest bez, to jest bezopalitka. Więc pomalutku, powolutku. No się dają tak na rękach. Nerwowe. A wiecie, a teoretycznie matki wszystkie te same. Szukamy. O, jest. Zobacz. Chodzi tutaj. Chodzi tutaj. Niech ja, ja ją sobie namierzę. Ok, jest na środku plastra. No i zobaczcie. I robimy sobie taki meczek. O, ale tu jakaś nerwka jest. O. Jak się stuknie, to się moment orientują, że to coś nie tak jest. No dobra. Teraz tak, za tydzień tu trzeba będzie przejrzeć. Zobaczyć, co z tym podkurzaczem. Zobaczyć, czy... Oj kurczę, tyle kombinowałem, żeby to zrobić. No muszę poprawić te listwy. Część korpusów już poprawiłem, a część jeszcze nie. Yy, co ja mówiłem? A, że za tydzień trzeba będzie sprawdzić, Ok. Czy w tym górnym korpusie... A nie, teraz dajemy, robimy to samo, czyli dajemy tu im korpusik ten. No to dajemy im korpusik ten. Tam zrobiłem źle, tam mogłem zrobić inaczej. Czy ja to będę jeszcze raz zbierał tam? Mm, nie powiedziałbym, że nie. Powiedziałbym, że być może. Zobaczymy. I, i tyle. W tym momencie zrobiłem poduszkę powietrzną. Eee, I będzie ok. Jeżeli w ciągu tygodnia się nie wyroją i mateczniki dalej będą, no to skończy się otwieraniem dennic, bo to już nic innego nie ma. Nie chcę jeszcze otwierać, bo no chłodno jest. Jeszcze noce są zimne. No i git. No i składamy, składamy. Trochę towarzystwa zgonimy. Coś tu się nie chce palić, bo widzicie, czemu się nie chce palić? Bo nie ma co się palić. Akurat dobra. To się uda składać i dosypę, dołożę do podkurzacza. Ok. Dobra. Ok. A nie, jeszcze poduszka. Ale dobra, to poduszka potem. Nagram inną wstawkę.